Natural?
No.
Wardęga już wie.
Halo. Tam?
No.
O, fajnie. No i co?
Masz jeszcze czas, żeby się przyznać.
Do czego, kretynie?
Co robiłeś z dziewczynkami?
Weź, kurwa, weź, nie wkurwiaj mnie, człowiek.
Dobra, czytam ci. Jutro kolejna część Pandora Gate. Niestety mam wrażenie, że gdzieś w świecie influencerów ukrywa się ktoś jeszcze z mroczniejszymi tajemnicami. I to moim zdaniem jest przesłanie, że to jest ktoś czarny. Bo mroczne to czarne.
Ja pierdolę, ty jesteś debilem, nie? Weź, weź.
To nie o tobie?
Nie, to o twoim starym, kurwa, którymś... Dobra, nieważne, nieważne, never mind.
O Merganim?
Nie no, człowieku, kurwa, co ty pierdolisz w ogóle?
No to kto inny jest jeszcze mroczny?
O mokebę, kurwa.
Co ty kurwa mówisz? Jaki mokebę?
No, tyle. Dobra, człowieku. Co chcesz?
Byłeś wczoraj na imprezie, tak?
Co?
Byłeś na imprezie wczoraj?
Byłem z Grzesiem, no.
O której skończyliście imprezę?
No dość późno, a co?
<laughs> O której?
No nieważne, człowieku, kurwa.
Bo ja słyszałem, że after party się o dziewiątej rano zaczęło.
No mogło być.
Ja pierdolę, kurwa. Stary, ty masz trzydzieści dwa lata, ty możesz ty dojrzeć w końcu?
Ja?
No.
Człowieku, ja mam dwadzieścia jeden lat, co ty pierdolisz, kretynie jebany?
Kurwa, ale masz dwadzieścia jeden lat, kurwa, od jedenastu, no.
No i dobrze, kurwa, człowieku, nie mam trzydziestu dwóch lat, mam dwadzieścia jeden lat, kurwa. W grudniu, w grudniu dwadzieścia dwa.
No ale... <laughs> Stary, możesz dojrzeć?
No, chciałbym, wiesz? A ja mam takich kolegów pierdolniętych jak ty i się nie da, kurwa, niestety.
Aha, czyli teraz moją winą jest to, że jesteś menelem, jesteś menelem, wychodzisz w środę, wracasz w niedzielę.
Tak, tak. Nie, nie jestem menelem. Człowieku, nie jestem menelem, ja jestem poważnym człowiekiem rozrywki i tyle.
<laughs> Kim jesteś jeszcze raz?
Człowiekiem rozrywki.
Ja pierdolę, jakim człowiekiem rozrywki, co ty kurwa mówisz?
<laughs> No człowiekiem rozrywki, debilu, kurwa. Tyle.
Co to znaczy?
No, jestem rozrywkowym człowiekiem, stary. Tyle. Tam, gdzie ja jestem, tam jest bardzo miło.
<laughs> O.
Śmiesznie przede wszystkim. Taka prawda jest.
Hashtag mefedron, tak?
Ale już, ale już nie. Postanowiłem, jak się dzisiaj obudziłem, że już ko- kończę z tym, wiesz?
Ale ty tak mówiłeś, jak się poprzednim razem obudziłeś i w sumie ja to słyszę siedemdziesiąt razy w roku.
Ale kurwa, już teraz to nie dla mnie, już raz jestem pewien. <laughs> Już, już, już.
Czyli nie będziesz już pił?
<laughs> Jeszcze raz.
Nie będziesz już pił?
E, kurwa, może się napiję raz w tygodniu, ale tak to pierdolę to.
No to mówisz, że to nie jest dla ciebie, a będziesz pił raz w tygodniu?
No, bo wiesz, jak się piło, muszę, muszę schodzić tak, wiesz, powoli.
A teraz ile razy w tygodniu piłeś?
Co?
Ile razy w tygodniu teraz piłeś?
No zależy, nie? Czasami trzy, czasem cztery.
<laughs>
Nie wiem, stary, to nie ode mnie zależy, kurwa, po prostu mam pojebanych znajomych, no. Tyle.
A czyja to jest wina?
Twoja.
Ale ja kurwa ci mówię, że masz nie pić, kurwa, ja z tobą nie piję, no to jak moja wina?
Ale mnie to nie obchodzi, stary, <laughs> jestem twoją winą i tyle, no tak, tak wychowałeś, kurwa, murzyna.
Ale jak ja cię kurwa, ja cię nigdy nie wychowałem, co ty pierdolisz ty?
No właśnie dlatego, że mnie nie wychowałeś, kurwa, tak teraz się dzieje, no. Widzisz, trzeba swojego czarnego syna pilnować, kurwa.
A ty jesteś kurwa starszy ode mnie, ale słuchaj, ty kurwa zawsze zwalasz na mnie winę. Ja jestem winny, że jesteś ćpunem i alkoholikiem, ja jestem winny...
Ale kurwa, człowieku, ja nie, nie kurwa, dobra, nieważne.
No.
Nie jestem ćpunem, kurwa, lubię sobie przypierdolić od czasu do czasu, ale to nie znaczy, że jestem ćpunem, kurwa.
<laughs> Ja pierdolę. A alkoholikiem jesteś?
Szczery, szczery przynajmniej jestem. <laughs> Tyle.
A alkoholikiem jesteś?
Nie. Lubię sobie wypić od czasu do czasu, ale nie jestem alkoholikiem.
No ale ty pijesz sześć razy w tygodniu.
Nie, nie piję się, powiedziałem ci ile razy piłem, trzy razy piłem w tygodniu i tyle. Teraz już wracam na dobre tory. Siłka, dom, rodzina, będzie okej. <laughs>
<laughs> A, i streamy o dziewiątej rano?
Nie, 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 to dopiero od następnego tygodnia, od siódmej, wiesz?
O, od siódmej streamki będą.
Osiem. Tak.
A ty się wyrobisz?
Po, po szóstej trzydzieści odpala sajda, to potem sobie odpalam na dwadzieścia minut i na spokojnie, nie?
<laughs> Pierdolę.
Dobra, człowieku, trzymaj się tam ciepło.
A Grzesiu jest winny twojej sytuacji, czy nie?
Grzesiu? Grzesiu już, on się robi gorszy ode mnie, człowieku. Znaczy nie, no nie gorszy ode mnie, ale też lubi se pierdolnąć, kurwa, wypić w sensie.
A...
No ty, a po, ej, a powiedz mi jedną rzecz.
No. No.
Wygrał William czy nie? Dzisiaj?
A mogłeś pojechać i zobaczyć.
No kurwa, nikt mnie nie zaprosił, kurwa.
No niestety, jest lamusem jebanym i wpierdolił.
No, tacy, tacy właśnie jesteście, ja wiem, bo jestem kurwa czarny, kurwa, wiem o tym dobrze.
Co ty kurwa mówisz?
No.
Ty, ty jesteś autorasistą.
Nie <laughs> jest, dobra, człowieku. <clears throat> Mogliście mnie zaprosić. Tak bym pewnie nie wstał, bo już byłem zajebany w chuj. Ja się obudziłem o dwudziestej dopiero, tak szczerze.
<laughs>
<laughs> No. Tyle. Słyszysz mnie?
Słyszę cię, tylko że mi ręce opadają.
Dobra, misiu, misiu.
Kiedy dojrzejesz?
Trzymaj się ciepło. Co?
Kiedy dojrzejesz?
No kurwa, mówię ci, że od dzisiaj już, kurwa, człowieku, tak to wyra...
A, a kiedy kobieta jakaś?
Nigdy, nigdy, najprawdopodobniej nigdy, bo, bo nie potrzebuję na razie tego. Chociaż fajnie by było się...
No ale to jak dom, rodzina, dzieci masz zrobić?
Wiesz co, na razie, na razie nie, nie potrzebuję. To znaczy, kurwa, fajnie by było sobie poleżeć z dupeczką i obejrzeć Netflixa, opierdolić coś, ale nie chcę. Ja już, kurwa, wiesz, ja już się, <laughs> ja już się, kurwa, no, byłem już w związku. <laughs> Że tak powiem.
<laughs> A to nie możesz nowego zrobić?
Jeszcze raz?
A to nie możesz nowego zrobić w związku?
No mogę, ale to na spokojnie, nie? Wiesz, o co chodzi?
A dom jakiś planujesz?
Dobra, kiedy weźmiesz ślub, człowieku, kurwa? Bo to już też jest, kurwa, patologia, nie?
A ile ta twoja, a ile ta twoja, ile ta twoja bratanica ma lat?
Typ, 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 dobra, typ, typ już jest dziesięć lat z kobietą, piętnaście prawie. Jeszcze, kurwa, ślubu nie wziął. Jasiu, kurwa, już zdążył pojechać na, kurwa, dziesięć weseli, a Zyniaka dalej nie ma. Ja na to...
Dobra, ile ta twoja bratanica ma lat?
Dobra, elo, trzymaj się.
No, no to ci powiem, kiedy ślub będzie.
Essa!
Ile ma lat?
<laughs> Nie, nie będę mówił, kurwa, teraz.
Ile ma lat?
No nieważne, człowieku, nieważne.
Siedem? No to za dwanaście lat.
No. Ile?
Jak ma siedem, no to za jedenaście lat.
Ale z kim?
No z twoją bratanicą.
Ja mogę... A, okej, dobra, dobra, dobra.
<laughs>
No to na spokojnie. Dobra, człowieku, trzymaj się ciepło. Kocham cię, kocham cię, naprawdę kocham cię. Dziękuję, że zadzwoniłeś tutaj do brata. Buziaczki.
Kurwo! Czemu ty mówisz, że dziękujesz, jak najpierw mi dwa razy odrzuciłeś rozmowę?
Co? Nie odrzuciłem ci rozmowy. Ja miałem chyba po prostu... Ja mam księżyc włącz-, włączony, wiesz? I to się samo odrzuca.
Mhm. No, księżyc ma włączony.
No.
No dobra. E...
Dobra. Buziaczka mi dasz przez monitorek, czy nie?
Tak.
Dobra, trzymaj się, pozdrów tam rodzinkę, kocham cię, nara.
Cześć.
Essa.
<laughs> Ja pierdolę.